Myślę, że jedna z wielu dużych inwestycji w bezpieczeństwo, która w ostatnich latach jest realizowana. Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego zawsze wspiera i będzie wspierać bezpieczeństwo mieszkańców województwa śląskiego. Myślę, że 22 jednostki terenowe, które otrzymały dzisiaj te 72 bardzo nowoczesne samochody, z korzyścią dla mieszkańców właśnie tych miejscowości, do których trafią, będą wykorzystywane przez poszczególnych funkcjonariuszy, bo ważnym jest to, że funkcjonariusze będą bezpieczni w tych samochodach, bo będą mieli bezpieczną pracę niezawodnym środkiem transportu, a jednocześnie będą w sposób bardzo jakościowo i komfortowo realizować swoje zadania, które należą do Policji Polskiej.
Dziś nastąpiło przekazanie 72 nowoczesnych hybrydowych samochodów dla policji. To są nowe radiowozy, które zostały kupione zarówno ze środków własnych policji, ale także środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i samorządowców. Te nowe samochody trafią do 22 jednostek policji na terenie całego naszego regionu. To jest bardzo ważne, dlatego że śląska policja przejeżdża rocznie 41 milionów kilometrów. Ta liczba pokazuje, jak duże jest zużycie policyjnego sprzętu, ale pokazuje także, że koszt środowiskowy bieżącej działalności jest też ogromny. Dlatego cieszę się, że policja dzięki wsparciu WFOŚ-u kupiła samochody, które są hybrydowe, w związku z czym te samochody są bardziej przyjazne dla środowiska.
Przede wszystkim zakup tych pojazdów oznacza, że mamy świetnych partnerów w jednostkach samorządu terytorialnego i w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, bo to dzięki wspólnemu projektowi udało się zakupić 72 pojazdy hybrydowe o niskiej emisyjności spalin, o bardzo niskim zużyciu paliwa, bo to 4,5 litra na 100 km, przynajmniej jak podaje producent. Zobaczymy, jak już będziemy te samochody użytkować, czy tak faktycznie będzie. No ale na pewno te 72 nowe pojazdy zastąpią pojazdy stare, wyeksploatowane, bardzo często pojazdy, które już od długiego czasu nie są wykorzystywane i trzeba je po prostu poddać utylizacji. Te pojazdy oznaczają to, że policjanci oprócz takiego wyszkolenia i tego codziennego wyposażenia, które potrzebują, będą dysponowali nowoczesnymi jednostkami, które będą mogły docierać w każde miejsce. Nowy samochód, myślę, że samochód przede wszystkim niewyeksploatowany to bezpieczny, no i przede wszystkim samochód, którym będą mogli dotrzeć tam, gdzie będzie taka potrzeba, gdzie będzie zagrożenie życia, zdrowia ludzkiego.
Samochody są bardzo bogato wyposażone, jeżeli chodzi o te nowinki techniczne, ale przede wszystkim to, co jest bardzo ważne, że są one przystosowane do bezpiecznego przewożenia osób zatrzymanych, bądź też osób, które musimy odwieźć w różnym stanie, często nietrzeźwe do izby wytrzeźwień, czy też do pomieszczeń dla osób zatrzymanych, którymi dysponujemy w jednostkach policji. Te osoby często nietrzeźwe zabieramy z różnych miejsc, często one mają ubrudzoną odzież i te pojazdy przystosowane są do przewozu takich osób. Łatwo się te siedzenia, te siedziska, które znajdują się za kierowcą i za pasażerem z przodu, łatwo się je czyści, łatwo się je użytkuje i przede wszystkim te osoby można w bezpieczny sposób tam przewieźć, dlatego że odpowiednio sprofilowane są siedziska, a poza tym z automatu zapinają się pasy bezpieczeństwa. Przede wszystkim jeszcze ważne, co jest ważne dla funkcjonariuszy, to to, że ta druga część, ta tylna część, w której będą przewożone osoby zatrzymane, jest w specjalny sposób wygrodzona od tej części, gdzie przebywają funkcjonariusze, od tej części przedniej. Dlatego funkcjonariusze w sposób bezpieczny przede wszystkim te osoby będą mogły przewozić.